Dlaczego banki uciekają na POLSTR? Zastanów się, dlaczego po latach milczenia nagle banki masowo będą zmieniać WIBOR na POLSTR. Bo ich wielka manipulacja została w końcu zdemaskowana. Nie poinformowali cię, nie wytłumaczyli ci ryzyka, a sam wskaźnik działał w bardzo manipulacyjnym bałaganie. Każda twoja miesięczna rata była elementem cichej grabieży banku. I teraz wymiana na POLSTR to nie jest postęp banku. To ewakuacja z pola minowego pozwów. Banki nagle chcą, żebyś ty zapomniał o przeszłości. Ale ty musisz pamiętać, że twoja umowa kredytowa to jest dowód na ich rażące nieprawidłowości. Banki naruszyły twoje prawa. I teraz, kredytobiorco, czas na zemstę za to, że banki kazały ci płacić swój haracz. Jeżeli posiadasz kredyt hipoteczny ze zmiennym oprocentowaniem opartym wskaźnikiem WIBOR, to jest ten moment, abyś wziął odpowiedzialność w swoje ręce i przeanalizował swoją umowę. Napisz do mnie wiadomość prywatną, a ja chętnie sprawdzę i przeanalizuję twoją umowę kredytową. Skontaktuję się z tobą w celu bezpłatnej konsultacji, a jeżeli będziemy mieli możliwość, to nasza kancelaria przeprowadzi Cię przez cały proces odzyskiwania Twoich pieniędzy. Oczywiście zaobserwuj mój profil po więcej takich informacji i zostaw w komentarzu informację, czy słyszałeś już o nowym wskaźniku, który ma zastąpić WIBOR.